Porażką Jokera Mekro Energoremont Świecie z liderem ŁKS-em Commercon Łódź zakończył się pojedynek w ramach piątej kolejki o Mistrzostwo pierwszej ligi siatkówki kobiet. Zawodniczki Andrzeja Nadolnego przegrały na własnej hali z liderem rozgrywek 0-3. Początek spotkania nie wskazywał, że gospodynie tak łatwo oddadzą mecz. Pierwszy set był wyrównany, a łodzianki dopiero w jego końcówce uciekły rywalkom na bezpieczną przewagę. Niestety druga i trzecia odsłona gry to już zdecydowana przewaga ŁKS-u. Podopieczne Macieja Bartodziejskiego wygrały tę część odpowiednio do 16 i 21.
Styl, w jakim przegraliśmy, no, nie cieszy nas, a wręcz przeciwnie, martwi. Nie podjęliśmy walki. Nie wiem, nie rozmawiałem jeszcze z drużyną, czy zabrakło wiary, czy... No w każdym razie było widać, że oddaliśmy ten mecz. Znaczy oddaliśmy bez walki, trochę w pierwszym secie. Było widać, że można powalczyć, tej ambicji zabrakło na boisku, jakiejś wiary, nie wiem. Myślę, że to był najgorszy nasz mecz jak do tej pory. Właśnie po wielu błędach, bez próby podjęcia walki, no po prostu przegraliśmy zdecydowanie.
Zadowolenia ze zwycięstwa w Świeciu nie krył trener łodzianek Maciej Bartodziejski, tym bardziej, że w poprzednim sezonie to Jokerki okazały się zespołem lepszym.
Powiem szczerze, pierwszy mecz wygrany przez drużynę ŁKS-u tutaj w Świeciu w tamtym sezonie przegraliśmy 3-1 po dobrym meczu Jokera, a naszej słabej grze spodziewałem się cięższego spotkania. To fakt, ale muszę powiedzieć, że cały zespół zapracował na to, aby wynik był taki, a nie inny. Zagraliśmy bardzo dobrze zagrywką, bardzo dobrze w bloku i mieliśmy pełną swobodę w grania.
I dziewczyny, jeżeli wejdą na swój poziom taki i będą grać swobodnie, to one potrafią bardzo wiele.
Najlepszą zawodniczką spotkania została wybrana siatkarka zwycięskiego ŁKS-u Commercon Łódź Katarzyna Nadziałek. Jednak jak sama podkreśla, wygrana w Świeciu jest tylko kolejnym krokiem w realizacji planów podczas długiego sezonu ligowego.
Ale my do każdego meczu podchodzimy bardzo poważnie i no, chcemy wyciągać po 3 punkty z każdego pojedynku, ponieważ wiem dobrze z doświadczenia, że te punkty później się przydadzą, więc nie możemy się sobie pozwolić na jakieś tam rozprężenie, bo później no, w końcówkach właśnie sezonu każdy punkt jest potrzebny, więc walczymy o jak najwyższe cele.
Siatkarki ŁKS-u Commercon Łódź to faworytki pierwszej ligi, a ich celem jest awans do najwyższej klasy rozgrywek.
Ja nie lubię tego określenia, no ale każda z nas tutaj przychodziła do tego zespołu z jakimś tam celem. Każda sobie stawia swoje, ma każde swoje ambicje i każda chce walczyć o jak najwyższe cele, więc mam nadzieję, to jest takie moje marzenie, że uda nam się wejść do tej Orlen Ligi, no ale to czas pokaże, bo no, do sportu trzeba podchodzić z wielką pokorą i zobaczymy, co dalej będzie, bo dzisiaj wygrałyśmy, ale równie dobrze dziewczyny mogą przyjechać do nas i mogą one wygrać, bo to jest siatkówka damska i ona troszeczkę ma swoje takie, że tak powiem, perypetie, więc zobaczymy, no zobaczymy, jak to będzie. Ja mam nadzieję, że tak będzie, ale zobaczymy. Czas podsumuje.
Nie ukrywamy tego, naszym celem jest zajęcie pierwszego lub drugiego miejsca, które może gwarantować lub premiować awansem do Orlen Ligi.
Najbliższe spotkanie ligowe w Świeciu Jokerki rozegrają 14 listopada.